Mateusz Kaniowski, a moim gościem jest Tromba, czyli przegrany wielkiego main eventu gali Fame czternaście.
Tromba!
Jak do tego doszło, że Gimper aż tak mocno cię pokonał? No masz złamany nos, rozbite dwa łuki brwiowe, naderwane ucho. Co tam się wydarzyło?
Kaniowski się dograł, widzowie.
Nie wiem. Wiesz co? Dużo melanżowałem i dużo jadłem syfu rzeczy po prostu na mieście co chwilę.
Boże.
I wiesz, jak nie masz ruchu, jest mega ciężko, jest trudno, jest stresująco.
Co jest grane? Ty, to jest wycinek z jakiegoś filmu u Tromby, czy... <laughs> czy on się dograł tej piosenki?
Chwilę było stresująco.
Znowu twój plan padł, bo stoję dalej na nogach. Ha! To śmieszne, jak zakładasz leglocka. Teraz patrz, bo moim celem jest twoja głowa. Leci punch, a ty padasz jak gołota, bo to ta. Będziesz miał obitą mordę i ja na luzie rozpierdalam se trąbę i patrz.
Wow, fajne, podoba mi się, naprawdę jest kurde gitara. Mordo wiertara jest.
Dla mnie jesteś prostym celem i zwykłym zerem w kompost czy zmiele. Śmiesznym jesteś youtuberem, jak twoje gadki po balonach z helem. Takich gwiazdek było wiele, co wychodzą bić się tylko po przelew. Większy, wyższy, groźnie warczy, no spoko chojraku, może to wystarczy. Ale jesteś gościu tak nijaki, że nawet nie mam jak napisać punchy. Jesteś już rozjebany, będziesz miał same rany. Wszędzie są krwawe plamy, bo jesteś głupi w chuj.
Uh!
Jesteś już rozjebany, będziesz miał same rany. Wszędzie są krwawe plamy, bo jesteś No i co w tym amoku pada twoja garda?
Nijaki gościu.
Boli cię to, kozaku, bo puściłem wiatrak i masz. Znowu mogę cię zaskoczyć, bo strzelam w twarz jak mini Majkiem z procy. Jesteś już skończony. Na wygraną poczekasz jak ja na dwa miliony.
Gitara.
Wujek nie obroni. Lepiej wracaj, typie, zbierać Pokemony. Montażyści nie pomogą.
Nie no, Gimper to jest akurat mistrz w takich rzeczach. Wiecie, wiadomo, trochę dla beki i tak dalej, ale to jest spoko, to jest fajne, nie? Mi się podoba.
Mogą, nie ta pora, są zajęci blurowaniem ci pindola. W końcu tego nie zrobili, taka jesteś faja, że nie wierzą, że masz jakiekolwiek jaja. I moich naboi do woli używam. Zabolą te ciosy, to o nich nawijam. Zobaczysz niedługo światełko w tunelu. Cześć, cwelu! Jesteś już rozjebany,
<laughs> Ej, sorry Twitch Administration. Nie no, jestem na YouTubie, więc może być, ale <laughs> co jest kurde, chłop normalnie rzuca takie coś, a ludzie na Twitchu będą to pewnie słuchać.
będziesz miał same rany. Wszędzie są krwawe plamy, bo jesteś Jesteś już rozjebany, będziesz miał same rany.
Głupi w chuj.
Wszędzie
Nie no, to, to jest spoko refren, jakby, jakby wiecie. Nie wiem, to po prostu to jest proste, to jest, to jest, to jest widzowie, ym, no podstawowe widzowie rymy, ale widzicie, takie coś właśnie jest ważne, bo to wpada w ucho, nie?
są krwawe plamy, bo jesteś
Zwykły pajac.
rozjebany. Same rany, krwawe plamy.
Sądzę, że to było też robione tak w dwadzieścia minut, coś takiego.
Rozjebany, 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 rozjebany!
O! Switch!
Głupi w chuj.
Co to jest? <laughs>
Jesteś już rozjebany, będziesz miał same rany. Wszędzie są krwawe plamy, bo jesteś Jesteś już rozjebany, będziesz miał same rany.
Głupi w chuj.
Dla mnie to jest potrzebne w, w internecie ogólnie coś takiego, nie? Jakby to jest, to jest prościutkie, to jest, to jest, to jest mega prosta piosenka i tak dalej, nie? No widać, że, że to było pisane na kolanie yy, w dwadzieścia minut, ale przynajmniej to jest, to nie jest asłuchalne, to jest piosenka, która ma być disem i ta piosenka, którą przesłuchasz raz, dwa, yy, maksymalnie dwa i, i tyle, nie? I to leci w świat. Yy, na pewno jest rytmiczne i na pewno jest yy, ten, za-, zapamiętasz tą piosenkę, nie?
Wszędzie są krwawe plamy, bo jesteś
Kurwa debilem.
Sam beat w sobie jest, jest gitara. Naprawdę. Beat jest gitarka. Beat jest, beat jest fajniutki. Piosenka fajna. Oceniam dwa na dziesięć.